Adoracja 9. Dwie kolumny. Słowo wstępu. Tekst tych rozważań powstał z miłości do Eucharystii, która jest największym skarbem Kościoła. Celem tych rekolekcji jest rozpalenie w każdym sercu pragnienia adoracji Najświętszego Sakramentu. Jako lekturę duchową zaproponowano teksty zaczerpnięte z książki In Sinu Jesu, które zawierają piękne, głębokie i inspirujące myśli o obecności naszego Pana w Eucharystii. Pragniemy otoczyć modlitwą wszystkie osoby, które wezmą do ręki tę książkę. Ufamy, że zawarte w niej rozważania pomogą na nowo rozmiłować się w czasie spędzonym u stóp Jezusa. Zachęcamy, aby dzielić się tymi rozważaniami z braćmi i siostrami, aby ogień eucharystycznej miłości Jezusa mógł dotrzeć do każdego spragnionego serca. Do kogo są skierowane te rekolekcje? Do wszystkich. Absolutnie do wszystkich, czyli do każdego i do każdej z nas. Dosłownie. Sam Jezus mówi przecież: przyjdźcie do mnie wszyscy. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Miłość Jezusa, która wyraża się przez Jego obecność w Najświętszym Sakramencie, jest ofiarowana każdemu. Nikt nie jest z niej wyłączony, nie ma takiej duszy, której Bóg nie zaprasza na adorację. Każdy i każda z nas ma swoje wyjątkowe i niepowtarzalne miejsce przed Najświętszym Sakramentem. Te rekolekcje są zaproszeniem, aby to miejsce odnaleźć i zacząć w tym miejscu trwać. Dla Ciebie. Do wszystkich to znaczy także dla Ciebie. Jeśli czytasz lub słuchasz tych słów, to zapewne znaczy, że Pan Bóg przygotował konkretne łaski, które chce Ci przez te rekolekcje podarować. Wystarczy tylko otworzyć swoje serce, zaufać i poświęcić odrobinę swojego czasu. Dla obciążonych i utrudzonych, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Adoracja przynosi ukojenie, pokój serca i umocnienie ducha. Jeśli cokolwiek w życiu sprawia, że jesteś osobą utrudzoną i obciążoną, Jezus daje ci konkretną obietnicę. A ja was pokrzepię. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Dla wszystkich czcicieli i czcicielek Eucharystii. Adoracja jest królewską drogą dla tych wszystkich, którzy kochają Eucharystię. Jest jej przedłużeniem i najlepszym do niej przygotowaniem. Adoracja sprawia, że duch eucharystyczny zaczyna przenikać całe nasze życie. Dla wszystkich dusz maryjnych, a szczególnie dla wszystkich osób oddanych Matce Bożej. Maryja jest pierwszą duszą eucharystyczną i adorującą.
Jeśli oddajesz się Maryi i żyjesz tym oddaniem, zaczynasz w konkretny sposób doświadczać tego, że Matka Boża prowadzi nas do Jezusa Eucharystycznego. Po czym można poznać dusze prawdziwie maryjne? Po głębokiej czci do Najświętszego Sakramentu. A w czym wyraża się ta cześć? W głębokim przeżywaniu Eucharystii oraz w postawie i praktyce adoracji. Takie było życie Maryi w Nazarecie i takie jest życie Maryi w duszach jej oddanych. Dla parafian należących do parafii, w których trwa adoracja Najświętszego Sakramentu, a szczególnie dla tych, gdzie organizowana jest wieczysta lub całodzienna adoracja. Wszędzie tam, gdzie Pan Jezus jest na dłuższy czas wystawiony do adoracji, pojawia się szczególna potrzeba formacji i rozpalania oraz pielęgnowania w duszach pragnienia adoracji. Dotyczy to szczególnie tych kościołów i kaplic, w których trwa całodzienna lub wieczysta adoracja Najświętszego Sakramentu. Dlatego zachęcamy kapłanów oraz wszystkie zaangażowane osoby świeckie, aby przez organizowanie rekolekcji adoracyjnych w swoich parafiach wspólnie zatroszczyć się o to, aby w naszych kościołach i kaplicach Pan Jezus nigdy nie był sam. Troszczmy się również o to, aby rozbudzać w sercach wiarę w realną obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, ponieważ tej obecności i płynącej z niej miłości nasze parafie, my sami oraz nasi bracia i siostry potrzebujemy bardziej niż czegokolwiek innego na świecie. Możliwe sposoby przeżywania rekolekcji Adoracja 9. Rekolekcje Adoracja 9, dwie kolumny, można przeżywać w cyklu dziewięciodniowym, dziewięciotygodniowym lub dziewięciomiesięcznym. Jeśli jest to możliwe, zachęcamy, aby rozważanie przeżywać podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Można je również odbywać w domu lub w dowolnie wybranym miejscu, w którym znajdziemy przestrzeń i czas na osobistą refleksję. W cyklu dziewięciotygodniowym treści rekolekcji można przeżywać raz w tygodniu w dowolnie wybranym dniu. Jak przeżywać i rozważać medytację w konkretnym dniu rekolekcji? W rekolekcjach Adoracja 9, dwie kolumny, nie chodzi o to, aby każdego dnia przeczytać wszystkie teksty rozważań i lektur duchowych. Możesz skupić się na jednym fragmencie, a nawet na jednym zdaniu, które szczególnie poruszy twoje serce. Nie obawiaj się, że coś stracisz, jeśli nie przeczytasz całości. Możesz przecież wracać do tekstów rozważań po zakończeniu rekolekcji. Możesz też później używać tych tekstów jako medytacji podczas adoracji Najświętszego Sakramentu.
Zachęcamy, aby te rekolekcje były dla Ciebie czasem, w którym modlisz się i rozważasz treści swoim sercem. Dlatego kiedy jakiś fragment rozważań szczególnie Cię poruszy, możesz przy nim zostać już do końca medytacji na dany dzień. Twoja refleksja może się wtedy przerodzić w modlitwę serca i stać się Twoją osobistą rozmową z Jezusem. Chodzi o to, aby smakować treści, a nie je połykać, aby doświadczyć, a nie zaliczyć. Struktura medytacji na dany dzień. Każda medytacja składa się z następujących elementów. Punkt pierwszy. Słowo Boże na dany dzień. Punkt drugi. Modlitwa do Ducha Świętego Świętej Mariam Arabki. Punkt trzeci. Wprowadzenie. Punkt czwarty. Trzy teksty lektury duchowej. Punkt piąty. Trzy chwile refleksji, które mają za zadanie pomóc, aby treści zawarte w lekturze duchowej mogły przejść z naszego umysłu do serca. Punkt szósty. Krok na dany dzień. Zaproszenie do tego, aby owocem rozważań był konkretny czyn, który jest odpowiedzią serca na rozważane treści. Punkt siódmy. Modlitwa. Krótka modlitwa, która zawiera w sobie istotę rozważanych w danym dniu treści. Punkt ósmy. Akt strzelisty. Zaproszenie, aby przez czas pozostały do następnej medytacji powtarzać sobie w sercu jedno z wezwań litanii do serca Pana Jezusa. Punkt dziewiąty. Świadectwa. Każdego dnia otrzymujemy też konkretne umocnienie w postaci świadectw osób, które doświadczyły w swoim życiu konkretnych owoców adoracji Najświętszego Sakramentu.